Tematem tej prezentacji jest omówienie wykonania i interpretacji wyników uzyskiwanych przy użyciu testu CIM, czyli Carbapenem Inactivation Method. Test CIM został opracowany przez zespół holenderski i opublikowany w 2015 roku jako łatwy i tani test umożliwiający wykrywanie karbapenemaz u pałeczek Enterobacterales, Pseudomonas i Acinetobacter. Test CIM jest testem hodowlanym. Substratem reakcji jest meropenem. Test wykrywa karbapenemazy MBL, KPC, OXA48, a także inne karbapenemazy z grupy OXA u Enterobacterales, Pseudomonas i Acinetobacter. Test wykrywa, ale nie identyfikuje rodzaju karbapenemazy. Wynik testu uzyskuje się już po 18 godzinach. Test jest tani, powtarzalny, łatwy do wykonania i interpretacji. Nie wymaga specjalnej aparatury. Wykorzystuje całe komórki bakterii. Jest wysoce czuły i swoisty. Na czułość testu ma jednak wpływ podłoże użyte do hodowli bakterii. Dlatego test CIM najlepiej wykonywać dla hodowli bakteryjnej uzyskanej na agarze Columbia. Nie należy pobierać masy bakteryjnej z innych podłoży mikrobiologicznych. Test CIM wykonujemy w probówce typu Eppendorf. Do probówki najpierw dodajemy 400 mikrolitrów wody, a następnie masę bakteryjną badanego izolatu w ilości całe oczko 10-mikrolitrowej ezy bakteriologicznej. Zawiesinę bakterii należy bardzo dokładnie wymieszać na worteksie przez kilka sekund. Do zawiesiny bakterii należy dodać krążek antybiogramowy zawierający meropenem, a następnie probówkę inkubować przez 2 godziny w temperaturze 35 stopni Celsjusza w cieplarce laboratoryjnej. Po inkubacji należy przygotować szalkę zawierającą podłoże agarowe Mueller-Hinton posiane zawiesiną o gęstości 0,5 McFarlanda szczepu wzorcowego Escherichia coli ATCC 25922. Posiewu szczepu wzorcowego dokonujemy przy użyciu wymazówki, rozprowadzając zawiesinę bakterii po powierzchni agaru w trzech kierunkach. Na tak przygotowane podłoże kładziemy krążek antybiogramowy wyjęty z zawiesiny bakterii. Szalkę umieszczamy następnie w cieplarce laboratoryjnej na całą noc w temperaturze 35 stopni Celsjusza. Następnego dnia dokonujemy odczytu i interpretacji uzyskanych wyników.
Jeżeli badany przez nas izolat bakterii wytwarza karbapenemazę, wówczas w czasie inkubacji zawiesiny bakteryjnej z krążkiem antybiogramowym karbapenemaza uwolniona z komórek bakteryjnych powoduje hydrolizę meropenemu. Na skutek tego krążek antybiogramowy traci swoją aktywność wobec szczepu wzorcowego Escherichia coli ATCC 25922. Natomiast jeżeli badany przez nas izolat nie wytwarza karbapenemazy, wówczas krążek antybiogramowy zachowuje swoją aktywność wobec szczepu wzorcowego. Brak strefy zahamowania wzrostu to wynik dodatni testu CIM, który wskazuje, że badany przez nas izolat bakterii wytwarza karbapenemazę. Widoczna strefa zahamowania wzrostu wokół krążka antybiogramowego to wynik ujemny testu CIM, który wskazuje, że badany przez nas izolat nie wytwarza karbapenemazy. Inkubacja krążka antybiogramowego zawierającego meropenem z zawiesiną bakterii wynosi 2 godziny w przypadku pałeczek Enterobacterales i Pseudomonas. Natomiast dla szczepów Acinetobacter inkubacja trwa 4 godziny. Odczyt testu polega na zmierzeniu średnicy strefy zahamowania wzrostu szczepu wzorcowego Escherichia coli ATCC 25922 wokół krążka z meropenemem. Krajowy Ośrodek Referencyjny do Spraw Lekowrażliwości zaproponował następujące kryteria interpretacji testu CIM. Jeżeli średnica strefy zahamowania wzrostu wynosi 17 mm lub mniej, wówczas mówimy, że wynik testu CIM jest dodatni, co wskazuje nam na to, że badany przez nas izolat bakterii wytwarza karbapenemazę. Jeżeli średnica strefy zahamowania wzrostu wynosi 18-19 mm, wynik testu uznajemy za wątpliwy. Natomiast jeżeli średnica strefy zahamowania wzrostu wynosi 20 mm lub więcej, wówczas mówimy, że wynik testu CIM jest ujemny, a badany przez nas izolat bakterii nie wytwarza karbapenemazy. Na tej szalce przedstawiony jest wynik testu CIM dla szczepu nie wytwarzającego karbapenemazy. Jest to wynik ujemny testu CIM. Widzimy dużą, wyraźną strefę zahamowania wzrostu wokół krążka antybiogramowego. Na drugiej szalce widoczny jest wynik dodatni testu CIM dla 6 izolatów bakterii.
Najczęściej wykonując test CIM dla szczepów wytwarzających karbapenemazę widzimy całkowity podrost szczepu wzorcowego pod krążek z meropenemem, natomiast dla szczepów niewytwarzających karbapenemazy widzimy dużą, wyraźną strefę zahamowania wzrostu wokół krążka antybiogramowego. Jednakże dla niektórych izolatów bakterii uzyskujemy nieco odmienny obraz testu CIM, a mianowicie nie uzyskujemy wyraźnej strefy zahamowania wzrostu, ale strefa jest taka rozmyta. Niemniej jednak widoczny jest intensywny wzrost szczepu Escherichia coli ATCC 25922 pod krążek i jest to wynik dodatni testu CIM. Na tej szalce mamy 4 izolaty, dla których strefa wokół krążka jest rozmyta i są to szczepy wytwarzające karbapenemazę. Jeszcze inny obraz testu CIM, jaki możemy uzyskać, to taki jak przedstawiony na tym slajdzie, a mianowicie obserwujemy strefę zahamowania wzrostu, a w niej pojedyncze kolonie. Jeżeli strefa zahamowania wzrostu wynosi 17 mm lub mniej, to zgodnie z przyjętymi kryteriami jest to wynik dodatni testu CIM. Dla niektórych izolatów jednak uzyskujemy strefę zahamowania wzrostu wynoszącą 20 mm lub więcej i w tej strefie widoczne są pojedyncze kolonie. Najczęściej jest to wynik dodatni testu CIM wskazujący na występowanie karbapenemazy w badanym izolacie bakterii. Test należy jednak powtórzyć, przedłużając inkubację krążka antybiogramowego zawierającego meropenem z zawiesiną bakteryjną do 4 godzin. Jeszcze jedną kwestią, która pojawia się przy odczycie testu CIM, to jest widoczny, rozlany wzrost pojawiający się wokół krążka antybiogramowego. Przy odczycie i interpretacji wyników nie uwzględniamy tego wzrostu, który widzimy wokół krążka. Niekiedy w strefie zahamowania wzrostu pojawia się taki intensywny wzrost, który jest najprawdopodobniej efektem przypadkowego rozprysku zawiesiny bakteryjnej znajdującej się na krążku antybiogramowym podczas przenoszenia krążka na płytkę agarową. Tego wzrostu nie uwzględniamy przy odczycie. Zwracamy jednak uwagę na to, czy w strefie zahamowania wzrostu znajdują się pojedyncze kolonie, czy nie. Na tym slajdzie przedstawione są wyniki testu CIM dla kilku szczepów. Widzimy ewidentnie dodatni wynik testu na szalce pierwszej, gdzie dla trzech izolatów zupełnie nie obserwujemy strefy zahamowania wzrostu i dwa izolaty, dla których widzimy szerokie, duże strefy zahamowania wzrostu. Podobnie na drugiej szalce dla dwóch izolatów obserwujemy wynik ujemny testu i dla dwóch izolatów wynik dodatni. Kolejny slajd pokazujący wyniki testu CIM. Na pierwszej szalce widzimy dla dwóch izolatów uzyskaliśmy ewidentnie dodatni wynik testu CIM, całkowity podrost pod krążek antybiogramowy. Dla dwóch innych izolatów uzyskaliśmy niewielkie strefy zahamowania wzrostu, a w nich liczne pojedyncze kolonie. I dla jednego izolatu uzyskaliśmy wynik ujemny. Na kolejnej szalce widzimy wynik testu CIM. Widzimy duże strefy zahamowania wzrostu uzyskane dla dwóch różnych izolatów i w strefach zahamowania wzrostu widzimy po jednej pojedynczej kolonii. Taki wynik i taki obraz testu CIM najczęściej obserwujemy w przypadku szczepów Acinetobacter wytwarzających karbapenemazy z grupy OXA. Na kolejnej szalce mamy wynik ujemny testu CIM dla czterech izolatów i jeden wynik dodatni dla kolejnego. Widzimy także przypadkowy taki wzrost w strefie zahamowania wzrostu, którego nie bierzemy pod uwagę. I na kolejnej szalce dla pięciu izolatów widzimy wynik dodatni i dla jednego izolatu wynik ujemny. Zespół holenderski przeprowadził badania walidacji testu CIM dla 30 izolatów bakterii wytwarzających różne karbapenemazy. Dla wszystkich tych izolatów uzyskano wynik dodatni testu CIM. W dalszych badaniach zespół holenderski wykonał test CIM dla niemal 700 izolatów bakterii, wśród których 137 to były izolaty, dla których metodą PCR potwierdzono występowanie następujących karbapenemaz. 557 izolatów to izolaty, u których tych karbapenemaz metodą PCR nie potwierdzono.
Niemal dla wszystkich izolatów wytwarzających karbapenemazy uzyskano dodatni wynik testu CIM. Wynik ujemny uzyskano jedynie dla jednego izolatu Enterobacterales wytwarzającego karbapenemazę WIM. Ten izolat charakteryzował się bardzo niskim mikiem karbapenemów. Jednakże powtórnie wykonany test CIM, w powtórnie wykonanym teście CIM uzyskano dla tego izolatu wynik dodatni. Dla dwóch izolatów Acinetobacter wytwarzających karbapenemazę OXA23 również uzyskano wynik ujemny testu CIM. Jednakże kiedy przedłużono do 4 godzin inkubację krążka zawierającego meropenem z zawiesiną bakterii, uzyskano wynik dodatni testu CIM. W przypadku szczepów niewytwarzających karbapenemaz dla 7 z tych izolatów uzyskano dodatni wynik testu CIM. Jednakże, jak wykazały dalsze badania, 4 spośród tych 7 izolatów wytwarzały karbapenemazy. 2 z tych izolatów wytwarzały karbapenemazę BIC, natomiast 1 karbapenemazę IMP i 1 karbapenemazę OXA72. Badania zespołu holenderskiego wykazały bardzo wysoką czułość i swoistość testu CIM. Podobne badania wykonano w Krajowym Ośrodku Referencyjnym do spraw lekowrażliwości. Tabela zawiera dane uzyskane dla 560 izolatów. Wśród badanych izolatów 436 to izolaty, dla których metodą PCR potwierdzono występowanie następujących karbapenemaz. 124 izolaty to izolaty, które karbapenemaz nie wytwarzały. Niemal wszystkie izolaty wytwarzające karbapenemazy uzyskano dla nich wynik dodatni testu CIM. Jedynie dla 7 izolatów wytwarzających karbapenemazę WIM uzyskano wynik ujemny. Były to pałeczki Pseudomonas, dla których w powtórnym oznaczeniu uzyskano wynik dodatni testu CIM. U pałeczek Acinetobacter wytwarzających karbapenemazy z grupy OXA dość często obserwuje się niepełną hydrolizę meropenemu, co przejawia się tym, że średnica strefy zahamowania wzrostu wokół krążka antybiogramowego wynosi powyżej 17 mm, a w strefie widoczne są pojedyncze kolonie.
Badania przeprowadzone w Krajowym Ośrodku Referencyjnym do Spraw Lekowrażliwości Drobnoustrojów potwierdziły bardzo wysoką czułość i swoistość testu CIM do wykrywania karbapenemaz u pałeczek Enterobacterales i pałeczek niefermentujących. Test CIM wykorzystywany jest w różnych laboratoriach, w różnych zakątkach świata. Wszyscy opisują bardzo wysoką czułość i swoistość testu CIM. Dodatni wynik testu CIM jednoznacznie potwierdza występowanie karbapenemazy w badanym szczepie. Test należy wykonywać zgodnie z procedurą. Dla bakterii wyhodowanych na podłożu agarowym Columbia krążek z meropenemem należy inkubować zawiesiną badanego szczepu przez 2 godziny w przypadku pałeczek Enterobacterales i Pseudomonas oraz 4 godziny w przypadku pałeczek Acinetobacter. Do każdej partii szczepów badanych w teście CIM należy dołączyć szczep Escherichia coli ATCC 25922 jako kontrolę ujemną. Test CIM to wiarygodny test do wykrywania karbapenemaz MBL, KPC, OXA48 i innych karbapenemaz z grupy OXA u Enterobacterales, Pseudomonas i Acinetobacter. Wyniki testu CIM należy zawsze interpretować w odniesieniu do wyników uzyskanych przy użyciu innych metod. Wykonanie testu jest możliwe w każdym laboratorium mikrobiologicznym. Jest to bardzo dobry test zarówno do badania pojedynczych szczepów, jak i w dużych badaniach przesiewowych. Test CIM może być stosowany zamiennie z testem Carba-NP do wykrywania karbapenemaz w zależności od potrzeb laboratorium. Test CIM jest stosowany w diagnostyce referencyjnej KORD. Szczegóły wykonania i interpretacji podane są na stronie internetowej Krajowego Ośrodka Referencyjnego do Spraw Lekowrażliwości Drobnoustrojów. Wszelkie zapytania i uwagi prosimy kierować na podany adres korespondencyjny. Dziękuję za uwagę.